Cześć, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dziś zabiorę Was do Olsztyna, także tak jak mówiłem, troszkę nietypowo będziemy zwiedzać Olsztyn. Ja rok temu byłem w Olsztynie, ale być może niektóre miejsca powtórzę, może jakieś nowe znajdę, także cóż, zapraszam do oglądania.
No i wchodzę na kwaterę. Bardzo fajne warunki, powiem szczerze. I za dobrą cenę, także jakby ktoś chciał, to polecam. Na zewnątrz tutaj mam widok na główną ulicę Olsztyna, bo jestem przy tej wysokiej bramie tak zwanej. To jest takie główne wejście że tak powiem, na deptak w Olsztynie. No i jestem na deptaku, tutaj przy tak zwanej wysokiej bramie. A tu jest mój hostel, także mam praktycznie obok rynku hostel. I tutaj jest deptak, także taki dosyć długi deptak, tam dalej będzie rynek, także i tutaj taki widoczek na rynek zrobię. Fontanny. Zbyt dużo ludzi nie ma, bo dzisiaj słaba pogoda. Tam, jak widzicie, ten prześwit taki, to tam zwykle widokówki czy magnesy, bo to jest ładnie oświetlone wieczorem, są, że tak powiem, zdjęcia tego takiego przesmyku jakby. Amfiteatr olsztyński, oczywiście jak zwykle coś się dzieje. Jakaś kobieta gra na pianinie. Nawet nieźle zasuwa. Tak to wygląda mniej więcej z tej perspektywy przynajmniej. Tu jeszcze tak postanowiłem zrobić amfiteatr z tej perspektywy, od tyłu, tak jakby od strony sceny, żeby widać było mniej więcej, że jest taki dosyć spory wbrew pozorom wcześniejszym. Tu właśnie ta sama pani, która sobie zasuwa na pianinie. Na razie dla nikogo. Jest i olsztyński zamek, bo Olsztyn też ma swój zamek. Także trochę z takiej perspektywy może nie bardzo go zrobimy, ale tu nie ma jak go bardzo zajść, ponieważ jest mnóstwo drzew, także z daleka nawet nie da się go zbytnio zrobić. Jestem w parku pod zamkiem. Wyszedłem do takiej fontanny, dosyć ciekawej. Choć ona ma swoją nazwę, ale szczerze mówiąc nie pamiętam. Stamtąd przyszedłem. Taki parczek. I tutaj jest, wystaje kawałeczek kopuły kościoła garnizonowego. A będę szedł docelowo do katedry. Jestem przy katedrze, naprawdę imponująca, bo po tym parku postanowiłem pójść do katedry. O, tak wygląda mniej więcej. Ciężko ją też z daleka tutaj zobaczyć, bo drzewa ją zasłaniają, także chyba z najlepszego punktu ja tutaj sfilmowałem. A przyszedłem stamtąd, czyli z rynku. Także z rynku do katedry jest niedaleko.
A tutaj rynek z innej perspektywy. To jest jakaś wystawa jakiegoś malarstwa dziwnego. Tak to wygląda mniej więcej. Od tyłu tak jakby rynek. O, pamiątki są różne takie, jak to zwykle na rynkach. Rynek jest oczywiście mniejszy niż we Wrocławiu, co jest oczywistą sprawą. Tam się jeszcze idzie, tam jest taki deptaczek jakiś fajny. Jeśli ktoś chce tanio i smacznie zjeść, polecam Shanghai Bistro. W Olsztynie może 500, może 600 metrów około od rynku. <clears throat> Bardzo dużo jedzenia. Jeżeli ktoś oczywiście jeszcze lubi chińszczyznę dodatkowo, bo ja akurat lubię. Także można się naprawdę najeść. Nie trzeba przepłacać tak jak w rynku. Polecam. Dzień drugi mojej wycieczki. Wczoraj miałem się wybrać jeszcze na nocne zdjęcia, żeby kilka nocnych zrobić, ale padało, więc dlatego się nie wybrałem. Idę teraz na punkt widokowy. Podobno jest na zamku fajny punkt widokowy, żeby zrobić panoramę Olsztyna. Sam jej nie widziałem jeszcze, bo w tamtym roku nie byłem na takim punkcie. I drugi cel to jest jezioro Długie. Jeszcze będzie tam kilka, sądzę, jakichś, mam nadzieję, fajnych zdjęć i filmików. Także oglądajcie dalej. Jest kasa, bilety kupione. Tam idę i tam się będę wspinał podobno po schodkach jakichś takich. Zobaczymy w trakcie. Taki jeszcze szybki przegląd dziedzińca. Taki malutki dziedziniec jest tutaj. W środku no, taka jakby studnia czy coś takiego. Idę na wieżę. Wąskimi schodkami wchodzi się na górę, na wieżę zamkową. O, właśnie takimi. Jeszcze nie wiem, czy jestem w połowie. O, tutaj okienko. I idę dalej. Niestety na wieży widokowej są w każdym okienku kratki. Także taki jest widok mniej więcej. A na samej górze tak, także zbyt dużo nie widać, ale tam parę zdjęć zrobiłem jakby coś. Teraz poprawię ostrość. Jeszcze tutaj sfilmuję, ale tutaj mówię też za dużo nie widać. Ale jak to się mówi, lepsze to niż nic. Podobno innego punktu widokowego nie ma w Olsztynie. Także tylko tutaj można coś takiego zrobić. Tutaj wczoraj już wypatrzyłem, stołówka warmińska. Bardzo pyszne jedzenie, z tego co widziałem. Dobra cena, poza centrum oczywiście, czyli cena już taka normalna. A ja sobie właśnie tutaj na przystanku, jak widać, albo i nie widać, czekam na autobus 111, który jedzie właśnie nad jezioro Długie. Także zaraz będę ruszał. Mam 11:36 autobus.
I dojechałem nad jezioro Długie. Znajduje się ono tuż obok dworca zachodniego, Olsztyn Zachód. Będę szukał teraz powoli. Ptasi bufet, można karmić ptaszyska tym. 2 złote wrzuca się i karma wychodzi. A tutaj są właśnie osobistości, które czekają na żarcie, krótko mówiąc. Trochę zmokły, bo strasznie padało. Ja też zmokłem. Nie spodziewałem się, bo miało nie padać w ogóle. Także idę dalej, bo tam gdzieś jednak to nie są pomosty, to co mówiłem, tylko jest most po prostu na drugą stronę, ale są podobno piękne widoki na tym jeziorze Długie, także idę tam się około 10 minut idzie plus minus tam. Są łabędzie na tym jeziorku. Między innymi idę dalej, ale przed chwilą karmiłem gołębie. Kurczę, pierwszy raz w życiu miałem gołębia na ręce. Siadałem mi na rękę normalnie i jadły z ręki, bo taka karma właśnie jest to, co wcześniej tu sfilmowałem i sobie je karmiłem. Fajnie było. Fajna, ciekawa taka niby przygoda, ale pierwszy raz w życiu gołębia miałem, także ciekawa sprawa. Tu właśnie idę na ten mostek. Już mam niedaleko, także zaraz będę i będziemy wszyscy go oglądać. No i jestem na pomoście, właśnie na tym jeziorze Długie. Taki widok jest z pomostu. Z jednej strony. Jezioro jest dosyć takie długie. Nie jest takie duże, specjalnie tutaj początek pomostu, nie? <clears throat> Tu macie w drugą stronę, tam będę szedł, bo z tamtej strony przyszedłem. I tutaj teraz tą stronę jeszcze pokażę. O, że kawałek jeziora jest, nie jest jakieś gigantyczne. Wydaje mi się, że tu żadnej jakiejś żeglugi, jakimiś jachtami, czy tam jakimiś takimi różnymi wynalazkami nie ma. Tylko chyba takie jezioro bardziej do patrzenia i ewentualnie do łowienia ryb widziałem. Idę teraz w stronę jeziora Krzywego, stąd przyszedłem. Idę tam. Tam są podobno jakieś takie bulwary nad tym jeziorem. Mam nadzieję, że będą fajne. Także zmieniam jezioro z Długiego na Krzywe. Tu są co najmniej 3 jeziora w Olsztynie, jeśli nie więcej. Bo nad Ukielem byłem, teraz nad Długim i teraz idę nad Krzywe. Jestem nad jeziorem Krzywym, a właściwie już ile miałem ze 100 metrów od ostatniego filmiku do jeziora Krzywego. To jest taki pomost, nie wiem, czy tam dalej niby napisane jest, że są bulwary, ale ja tu bynajmniej bulwarów nie widzę, ale zobaczymy, może jest coś takiego. W każdym bądź razie całkiem inaczej wygląda niż Długie. Nie jest takie, że tak powiem, dzikie, tylko są i różne jachty, pływają ludzie. Wydaje mi się, że chyba można nawet się wybrać na wycieczkę, tu ludzie idą, płyną po jeziorze.
Także tutaj się dużo więcej dzieje niż nad jeziorem Długim. Ale jezioro Długie też ma swoją urodę, bo tam jest dziko, tak troszeczkę bardziej dziko. Tutaj jest raczej chyba więcej ludzi, jak widać zresztą i żaglówek. Jestem na takim mikroskopijnym molu. Musiałem przejść przez tą restaurację ekskluzywną. Idę, zobaczę, co tam jest, ale tam chyba nie będzie zbytnio nic ciekawego, także... Bo jest malutkie to molo, myślałem, że będzie większe. No i taki mniej więcej widok z mola. Już się będę tutaj przedłużać, bo to widok taki sam właściwie jaki z tych pomostów. Tutaj jacht. Nie wiedziałem nawet, nie wiem, czy to chodzi o tego ten jacht, czy o inny, bo napisane wynajem bez uprawnień 300 zł za godzinę. Ciekawe, czy tego można wynająć, czy to chodzi o to, że ogólnie coś wynajmują. Nie wiem. W tamtym roku właśnie się motorówką przejechałem. Fajnie się jechało. Za darmo. Małe sprostowanie odnośnie jeziora. Nie jesteśmy nad jeziorem Krzywym. GPS mnie tutaj źle poinformował. Jesteśmy nad jeziorem Ukiel. Tamte filmiki, gdzie był bulwar i tak dalej, to jest wszystko jezioro Ukiel było. Na tym, na którym byłem rok temu. A ja go nie poznałem, chociaż wydawało mi się coś tu znajome, ta przystań i te tereny. No ale dobra, w każdym razie jest sprostowanie, także wszystko gra. I na koniec taka mała przyjemność. Kupiłem sobie loda. Za 10 minut mam już autobus na PKP, także już za chwilę będę wracał z powrotem. Ale fajnie było.
Tutaj kończę moją wycieczkę na dworcu Zachód Olsztyn. Za 20 minut mam pociąg. Także jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia na temat moich nowych publikacji, kliknijcie dzwoneczek. Zachęcam również do subskrypcji kanału. No i tyle. Do następnego. Cześć.